Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w Ślepej Randce. Gra zadebiutowała na Steamie w dwa tysiące dziewiętnastym roku w walentynki. O czym jest ta gra? E, zanim jeszcze jednak, e, będę przechodzić bardzo szybko, więc dla osób, które chcą sobie poczytać, zalecam kliknąć sobie K na klawiaturze, w tym momencie możecie spokojnie przeczytać całą fabułę, bo po prostu chcę przejść to jak najszybciej. Jak zwykle chcę po prostu wam zrobić zajawkę. Okej, um, więc nie wiem, czy wspominałam, czy nie, więc powtórzę. Um, gra kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Moim zdaniem ciut za dużo. Jakby kosztowała dychę, to spoko. Myślę, że to była sprawiedliwa tych, e, cena, jak, jak, przynajmniej na, na, że tak powiem, na nasze realia polskie. Um, ma ona czternaście zakończeń. Niektóre są creepy, niektóre są <laughs> dziwne, a niektóre po prostu są przyjemne. Tak po prostu. E, nawet jest poradnik. Ktoś zrobił, jak zrobić wszystkie osiągnięcia, więc w sumie mogę zarekomendować tą grę osobom, które lubią mieć sto procent osiągnięć, bo, bo spokojnie można tutaj to zrobić, tak? Mm. Wiem, że na przykład jedno zakończenie było takie, że, że tak naprawdę się okazało, że gościu nie wyszedł, tylko po prostu jest w swoim mieszkaniu i ma schizofrenię. Co było nawet ciekawym zakończeniem. No i teraz zaczynają się nam pomału dziać rzeczy. I chyba mamy to zakończenie, ale nie jestem pewna. Jeżeli chodzi o, że tak powiem, ekran, no to będziemy mieć tylko, tylko taki. Raczej nie spodziewajcie się, że, że będzie tutaj wiele niesamowitych ekspozycji graficznych i tak dalej, tak? Okej, dobrze, zrobię wam tyle smaka, nie pokażę wam zakończenia. O, na przykład, będziecie mogli sami zerknąć. Albo dobra, pokażę wam na zakończenie, nie będę taka zauza. Tak, zauza. Troszeczkę klikam randomowo, także... Ale ja po prostu też przechodziłam tę produkcję, także wiem teoretycznie, jakie zakończenie powinniśmy uzyskać, przynajmniej tak mi się wydaje. Jak widzicie, gra się głównie też opiera na tekście, więc jeżeli... O, dostałam osiągnięcie. Stable Time Loop. Eee, więc jeżeli nie umiecie języka angielskiego, to po prostu odpuśćcie sobie. Ewentualnie będziecie musieli siedzieć z translatorem albo jakimś innym słownikiem. Okej. To by było na tyle. Eee, mam nadzieję, że się wam spodobało. Jak chcecie, to sobie zerknijcie. No i to tyle. Trzymajcie się!